Witam serdecznie na forexyestrader. Pokażę Wam teraz w kilku krokach, jak otworzyć realne konto w HotForex, jak odebrać bonusy wartości kilku tysięcy złotych przy otwarciu tego konta. Jesteśmy na stronie forexyestrader kropka p l, przechodzimy do zakładki brokerzy, HotForex dokładnie. Klikając w tą zakładkę, lądujemy, słuchajcie, na stronie brokerzy z HotForex i tutaj są wyszczególnione bonusy. Przy otwarciu konta o wartości pięćset dolarów możesz odebrać ponad trzy tysiące złotych bonus w postaci kursów i przy otwarciu większego salda na koncie realnym, tutaj porównując konto V I P, możesz odebrać bonusy wielkości pięciu tysięcy złotych, konsultacji na żywo, jak również kursów na wideo, gdzie praktycznie bezpłatnie możesz się nauczyć całkowicie tradować, tak? Bo tu jest pełny kurs zaawansowany, przykładowo otwierając rachunek V I P-owski, także cała nauka jest bezpłatna. Także HotForex, słuchajcie, dwa zdania na ten temat. Jest to broker wybrany przez Was, co napisałem tutaj na górze tej strony. Jest wybrany przez, czy był często wspominany na naszej grupie forexyestrader kropka com na Facebooku, która ma już ponad tysiąc pięćset osób. Czy jak oglądasz ten film, to może dwa, trzy czy pięć tysięcy, zależy kiedy, kiedy spoglądasz na ten film instruktażowy. Tutaj postujemy patterny zwycięskie. I tutaj Wy wypowiadacie się o brokerach i ten właśnie broker, HotForex, był często polecany. Także, żeby otworzyć yy, rachunek realny i odebrać te bonusy, musisz to zrobić przez jeden z linków, który tutaj występuje. Notabene link do strony, na którą patrzymy, czyli mam na myśli tutaj na tą białą stronę, na której teraz jesteśmy, tak? Link do tej strony zauważysz prawdopodobnie pod tym filmem, tak? Obojętnie czy na YouTubie, czy na mojej stronie internetowej. Pod tym filmem wstawiam z reguły link do, do tej strony internetowej, żebyś mógł odnaleźć te linki do otwarcia konta demo czy otwarcia konta real. Także klikając, słuchaj, w ten link, otwórz rachunek real, jesteśmy kierowani bezpośrednio na, yy, na stronę HotForex, gdzie mamy do wyboru znowu otwórz rachunek demo, czyli demonstracyjny, albo otwórz rachunek live realny. U mnie jest tutaj to po angielsku, zmienimy na język polski, żeby było prościej, tak jak u Was powinno się ładować po polsku, tak? Także klikamy przykładowo, żeby otworzyć rachunek realny. Proces jest niezwykle prosty w porównaniu do tego, co się działo lata temu, moi drodzy, dekadę i jeszcze wcześniej, to rachunek tutaj można otworzyć dosłownie w trzy minuty. Zaraz Wam pokażę, tak? Łącznie z dokumentami, ze wszystkim. Załóż konto demo, tak samo wygląda proces, także pokażę to na przykładzie załóż konto live. Kliknąłem w tym momencie, wyskakuje e, krótki formularz rejestracyjny. Dla polskich klientów wygodniejsza będzie złotówka, czyli wybierz bazę walutową, złotówka, typ klienta, osoba prywatna przykładowo, tak? Mister, czyli pan, tutaj wypełniamy imię, nazwisko, e, nationality e, i dalej adres e-mailowy. Także Po tym wypełnieniu, czyli jak wy-, wypełnimy wszystkie tutaj dane, Michał Wiśniewski, Polska, e, e-mail, na który przyjdzie potwierdzenie, na przykład info forexyestrader kropka com i tak dalej, tak? Jak wypełnimy wszystkie te dane, przychodzimy, klikamy tutaj następny krok. Tych kroków jest jedynie dwa praktycznie, także to było prawie na koniec. Klikając w następny krok, wyświetla się nam, ym, tutaj okno z ustawieniami konta już dokładnie, czyli tutaj akurat patrzymy znowu na ten sam formularz. Także mały przeskok tutaj nastąpił. Po tym jak wypełnimy ten pierwszy formularz, klikamy następny czy next. Jesteśmy w formularzu, gdzie już wy-, wybierasz dokładnie, jaki rachunek chcesz otworzyć. Konto mini czy rachunek premium. Tutaj zatrzymam się na tym dwa zdania odnośnie rachunków. Rachunki wyglądają, słuchajcie, w ten sposób. Jest rachunek mikro, który nas interesuje. To jest ten rachunek, który można otworzyć u nas od pięciuset dolarów. I rachunek premium tak naprawdę od dwóch tysięcy pięciuset dolarów. Tu są inne kwoty otwarcia rachunku, bo takie można minimalne konto otworzyć, pięćdziesiąt dolarów przykładowo i pięćset dolarów, mikro i premium rachunek. Natomiast żeby otrzymać bonusy, y, które ja pokazuję na stronie forexyestrader, czyli bonusy o wartości, y, trzy tysiące pięćset, y, pięć tysięcy złotych, trzy tysiące sto złotych, konto mikro musi być zasilone wtedy o pięćset dolarów, czy co najmniej pięćset dolarów, żeby otrzymać ten bonus, tak? Natomiast jeżeli chcesz otworzyć konto z mniejszym, e, saldem, nie ma również problemu, e, po prostu, e, nie będziesz otrzymywał tych, e, wysokich bonusów, e, w postaci kursów, tak? Także obojętnie, czy wybierzesz konto mini, czy rachunek premium, słuchajcie, jeden z tych dwóch, one są praktycznie takie same, tak? Także te dwa rachunki nas interesują, inne zresztą też są identyczne. Różnią się one mie-, między sobą jedynie dźwignią przykładowo. Im większa dźwignia, tym mniej depozytu potrzebujesz, żeby otwierać transakcje, ale nie jest to tak bardzo istotne, bo jedna i druga dźwignia jest, e, wysoka już, tak? Także są to praktycznie identyczne konta. Także przykładowo, znowu wracając do naszego otwierania rachunku, możemy wybrać konto mini przykładowo, czy inaczej możemy nazwać je konto mikro, gdzie można mikrokontraktem handlować. Zresztą na obydwu tych rachunkach można handlować mikrokontraktami przykładowo, tak, u tego brokera. Także rodzaj bonusu, przykładowo no bonus czy stuprocentowy bonus. Zobaczymy, co się tutaj pojawi, jak wybieram rachunek premium. Tu jest dostępny tak zwany bonus Supercharge. To jest typowy stuprocentowy bonus, słuchajcie, na rachunku premium, do którego zachęcam otwierać, tak, bo wtedy dostaniesz i bonus z forexyestrader i stuprocentowe doładowanie z strony brokera.
Jest to bonus, który polega na tym, że zwiększa się nasz depozyt o sto procent, ale tylko ten depozyt, za który można otwierać kontrakty, czyli nie będzie to z reguły to, co partycypuje w zysku czy stracie, tylko sam depozyt na otwieranie kolejnych kontraktów. Natomiast będzie tu również fajna rzecz w postaci cashbacku, czyli rabatu za każdy otwarty lot. Otrzymasz jakiś drobny rabat, drobny zwrot, czyli tak naprawdę zamiast dwóch pipsów zapłacisz trochę mniej za otwarcie transakcji. To jest dobre w tym bonusie również, czyli ma on jakąś podwójną twarz tak naprawdę, ten bonus, tak? To są szczegóły otwarcia konta. Więcej odnośnie kont w kolejnym filmie instruktażowym zaawansowanym, gdzie powiem kilka słów na ten temat. Natomiast tutaj wybieramy przykładowo rachunek premium, czyli taki, gdzie zasilimy pięćset dolarów, odbierzemy bonus od forexyestrader, czyli te kursy, które pokazuję, przykładowo pięćset dolarów saldo, u mnie nazywa się to konto mikro, natomiast będzie to już rachunek premium typowy, tak? Także możemy to nazwać rachunkiem premium, a tutaj inaczej od dwóch tysięcy pięciuset dolarów jest inny bonus, tak? Natomiast to nie znaczy, że musi być to rachunek premium u brokera, może być to mikro, może być premium, tak? Także mam nadzieję, że jest to w miarę jasne. Także patrzę tutaj, co się dzieje w kolejnym kroku do otwierania. Rodzaj bonusu wybieramy sto procent supercharge. Dźwignia też wybieramy najwyższą możliwą, powiedzmy jeden do czterystu. Tutaj określamy swoje dochody. To są jakieś podstawowe informacje, które regulacja brokera zmuszona jest do tego, żeby broker pytał odnośnie tego typu podstawowych kwestii. Nasza edukacja, czy jesteśmy zatrudnieni, czy nie. Tutaj uzupełniamy w ciągu kilku sekund te kwestie oraz czy jesteśmy zaznajomieni z kontraktami, jak dużo trade'ów wykonujemy w ciągu roku, tak, i na jakie kwoty. To też są jakieś podstawowe informacje. Dalej klikamy następny, czyli dalej. I to już jest koniec praktycznie rejestracji, słuchajcie. Czyli są dwie strony z rejestracją. Jak widzicie, zajmuje to jakieś trzy pięć minut. Ja mam doświadczenie w, w otwieraniu tego typu kont, także dla mnie to jest dosłownie chwila, moment, tak? Uzupełnienie tego. Wtedy przechodzisz, słuchaj, po uzupełnieniu tych danych na swój e-mail i tam potwierdzasz y, otwarcie czy zarejestrowanie się tego brokera. Wtedy jesteś tak naprawdę zarejestrowany w HotForex i masz dostęp do strefy My HotForex. Jak klikniemy tutaj na My HotForex, ja już się zarejestrowałem wcześniej, mam swój login, potwierdziłem na swoim e-mailu swój login i dane do logowania, tak? Jak klikniemy tutaj zaloguj się, lądujemy w strefie HotForex, czyli tutaj tak naprawdę strefa My HotForex jest takim buforem, w którym dopiero klikamy otwórz rachunek demo albo otwórz konto realne, tak? Czyli tutaj dopiero następuje otwarcie w tej strefie realnego konta w otwórz konto czy open demo account, czyli dopiero tak naprawdę następuje otwarcie konta. Jeżeli chcemy demo, to klikamy tutaj, tak?
I dalej jesteśmy kierowani do tego, z jakim tutaj saldem demo chcemy otworzyć, tak? Że jest to demo, rodzaj konta i klikaj wyślij i znowu odbierasz e-mail, tak? Także ja się cofnę tutaj do swojej strefy. Jak otworzymy konto realne, tak samo, wymieniamy tutaj tylko demo na konto mikro czy premium, w naszym przypadku będzie to częściej premium, tak? Kwota otwarcia co najmniej pięćset dolarów, czy jeżeli będzie to konto wibowskie, czy, czy lepsze, to dwa tysiące pięćset dolarów, czy dwadzieścia tysięcy dolarów, jeżeli większe bonusy chcesz odebrać i tak dokonujesz takiej wpłaty, to będą to większe kwoty. Tutaj wybierasz bonus, przykładowo sto procent Supercharge bonus, to jest ten bonus, o którym mówiliśmy, z rabatami dwa dolary na lot, czyli dwa pipsy przykładowo jest spread, a oprócz tego dostajesz rabat dwa dolary od tego, co płacisz. Także klikasz dalej wyślij i już jest praktycznie otwarty rachunek tradingowy, tak? Później trzeba dosłać dokumenty, słuchajcie, dokumenty. Ja tutaj już jestem approved, czyli jestem sklasyfikowany jako coś, co dosłałem. Tak naprawdę skan dowodu osobistego trzeba dosłać, co jest banalne, bo dzisiaj nawet komórką można zrobić zdjęcie dowodu osobistego i rachunek jakiś. Ja przesłałem przykładowo z Orange rachunek telefoniczny w formie elektronicznej faktury, czyli nawet nie musiałem robić zdjęcia czy wysyłać rachunku jakoś fizycznie, tylko po prostu przysłałem elektroniczną fakturę czy wykaz z banku elektroniczny i to są dwa dokumenty. Jeden jakiś dowód czy paszport, a drugi to dokument, na którym jest adres. Adres, jakiś nazwa mieszkania, tak? I wtedy mamy otwarty rachunek realny czy konto demo i to wszystko można zrobić. Ja przed chwilą zrobiłem też ten proces, bo mam tutaj co najmniej dwa rachunki na ten moment, czy dwie strefy My Hot Forex ogółem. I robiłem to przed chwilą i zajęło mi to też trzy pięć minut, tak jak w tym filmie. Także po otwarciu takiego konta realnego, zasilenia tego konta, tutaj kolejna zakładka to jest zdeponuj środki. Tutaj można zasilić środki kartą kredytową czy płatnościami PayU bodajże. Tutaj akurat nie ma tej opcji, ponieważ jestem na koncie dolarowym swoim i tutaj po prostu jest to dla zagranicznych klientów. Ty na, na, na koncie tutaj polskim swoim będziesz miał jeszcze jedną zakładkę PayU, czyli będziesz mógł dokonać płatności przez polskie przelewy, polskie banki, co jest naturalne, tak? Przykładowo pięćset czy tysiąc czy pięć tysięcy dolarów. Także tak wygląda rejestracja konta i błyskawiczny przelew i już można praktycznie tradować, czyli naprawdę zminimalizowano czas otwierania konta. Z przeszłości zajmowało to dni czy tygodnie, dogranie dokumentów, informacji i tak dalej. Teraz zajmuje to, słuchajcie, pięć minut dosłownie, tak? Także dziękuję serdecznie, zapraszam na stronę forexyestrader kropka p l, tutaj zakładka brokerzy hot forex w celu zapoznania się z bonusami dla rachunków realnych od pięciuset dolarów. Są to bonusy już powyżej trzech tysięcy złotych.
Ponownie link do tego, do tej strony, o której mówię, którą teraz pokazuję, znajdziesz pod tym filmem, który oglądasz. Także do usłyszenia. Widzimy się w przyszłości na grupie forexyestrader, na naszej grupie, słuchajcie, facebookowej, gdzie postujemy patterny zwycięskie, bądź też na naszych webinarach cowtorkowych. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, do usłyszenia.